Cześć, z tej strony Grzesiek, witam Was na moim kanale, witam w dzisiejszym odcinku. W dzisiejszym odcinku chcę Wam powiedzieć, czym jest służba przygotowawcza, ile trwa i kogo dotyczy oraz opowiemy sobie o tym, jak wyglądają pierwsze dni na jednostce osób, które przychodzą na jednostkę, czy to po naborze z ulicy, czy to po aspirantce, czy to po S G S P. Jeżeli chodzi o służbę przygotowawczą, to jeżeli miałbym to do czegoś porównać, to służba przygotowawcza to jest po prostu okres próbny. W wielu firmach funkcjonuje okres próbny i w zależności od firmy ten okres próbny różni się długością. Jeżeli chodzi o Państwową Straż Pożarną, służba przygotowawcza, czyli ten okres próbny, inaczej też zwany stażem, trwa trzy lata i dotyczy tylko i wyłącznie osób, które dostają się do P S P poprzez nabór z ulicy. I nie ma tutaj znaczenia, czy dostajemy się na podział bojowy, czy dostajemy się na stanowisko biurowe, stanowisko ośmiogodzinne. W jednym i w drugim przypadku służba przygotowawcza jest obowiązkowa i trzeba te trzy lata na tej służbie przygotowawczej przeżyć. Jeżeli chodzi o służbę przygotowawczą na podziale bojowym, bo to jest główny temat tego odcinka, to służba przygotowawcza na podziale bojowym wygląda tak, że realizujemy praktycznie te same zadania, co realizują inni funkcjonariusze, którzy już funkcjonują w służbie stałej. Mamy swój określony zakres obowiązków. Oczywiście podczas służby przygotowawczej będziemy też musieli zaliczyć kurs podstawowy, który trwa kilka miesięcy. Ponadto, będąc na tym stażu, cały czas będziemy jakby obserwowani, oceniani i na końcu służby przygotowawczej, na koniec tych trzech lat nasz, nasz bezpośredni przełożony wydaje opinię. Jeżeli tam wszystko jest ok, wszystko jest w porządku, jesteśmy mianowani do służby, do służby stałej. Więc jakby ten okres próbny, jesteśmy pod czujną kontrolą, ale wykonujemy to wszystko, co wykonują inni, inni funkcjonariusze, czyli bierzemy udział w akcjach ratowniczo-gaśniczych, bierzemy udział w ćwiczeniach, w pracach gospodarczych, więc można powiedzieć, że nasze zadania nie różnią się od tych zadań, które realizują funkcjonariusze w służbie stałej, ale po prostu ten okres przygotowawczy, przygotowawczy musimy przetrwać i po tych trzech latach jesteśmy mianowani do służby stałej. Jeżeli chodzi o to, jak wyglądają te pierwsze dni, ten pierwszy okres osób świeżo przyjętych do jednostki, mam tu na myśli osób, które przychodzą po naborze z ulicy, po aspirance oraz po, po S G S P, to chcę Wam powiedzieć, że w przypadku na przykład osób po szkołach, jak i osób po naborze z ulicy, to te pierwsze dni, ten pierwszy okres wygląda dokładnie tak samo. Oczywiście pomijam fakt, że trzeba się zapoznać ze zmianą, przedstawić się, poznać zasady panujące na jednostce, poznać zasady panujące na zmianie, poznać swoich bezpośrednich przełożonych, poznać, poznać dowódców jednostki, poznać komendantów. To takimi najważniejszymi rzeczami na początek, które każdy, każda nowo przyjęta osoba powinna ogarnąć, jest to po prostu znajomość sprzętu. Mam tu na myśli sprzętu, który znajduje się na samochodach, ale też sprzętu, który znajduje się na garażu, ponieważ naszym głównym zadaniem będzie wyjeżdżanie do akcji ratowniczo-gaśniczych i bardzo ważne jest to, żeby każdy wiedział, jak jest rozłożony sprzęt na samochodach, tak żebyśmy podczas zdarzeń nie biegali dookoła tego samochodu, nie biegali jak dzieci we mgle, żeby każdy po prostu dobrze wiedział, gdzie w jakiej skrytce znajduje się konkretny sprzęt, ponieważ bieganie wokół samochodu sprawia, że tracimy cenny czas, A jak wiecie, w naszej formacji ten czas jest niesamowicie ważny, a po drugie takie bieganie bez sensu dookoła samochodu wygląda trochę nieprofesjonalnie. Oczywiście każdą wolną chwilę osoby poświęcają na to, żeby się z tym sprzętem zapoznawać. Jeżeli jest tylko jakaś, jakaś wolna chwila, to się po prostu idzie na garaż i się te samochody ogląda tak, żeby każdy wiedział, gdzie się dany sprzęt znajduje, jak dany sprzęt działa. Ponadto oczywiście bez względu na to, czy to są nasze pierwsze dni, czy nie, wszyscy bierzemy udział w ćwiczeniach, bierzemy udział w akcjach ratowniczo-gaśniczych, bierzemy udział w doskonaleniu zawodowym, bierzemy udział w sprzątaniu, w konserwacji tego sprzętu, bierzemy udział w pracach gospodarczych mających na celu utrzymanie naszych rejonów, naszego socjalu w dobrych warunkach, więc jakby te wszystkie zadania cały czas realizujemy równolegle. No i tak jak wspominałem, jeżeli jest tylko krótka chwila, no to poświęcamy ją na to, żeby sobie ten sprzęt powtórzyć, żebyśmy dobrze wiedzieli, jak ten sprzęt funkcjonuje. Oczywiście to nie jest tak, że każda nowa osoba jest puszczona samopas. Jeżeli tylko mają jakieś pytania, no to śmiało mogą się pytać nie tylko bezpośrednich przełożonych, ale kolegów ze zmiany, ponieważ wszystkim nam zależy na to, żeby, żeby dana zmiana funkcjonowała jak jeden kolektyw, więc jeżeli taka osoba ma tylko jakiś problem, jakieś pytania, to śmiało może pytać, może pytać kolegów ze zmiany, ponieważ my tam jesteśmy po to, żeby te nowe osoby jak najszybciej wdrożyć, ponieważ im szybciej one się wdrożą, tym szybciej nam się będzie z nimi lepiej współpracowało, a to się będzie przekładało na efekty, efekty naszej pracy. Jeżeli chodzi o jedną taką małą różnicę, to różnica jest taka, że osoby po S G S P, one już należą do korpusu oficerów i one docelowo będą zajmowały stanowiska kierownicze oraz stanowiska dowódcze. I jeżeli podaję przykład, na jednostkę przychodzi osoba po naborze z ulicy, przychodzi osoba po aspirance i przychodzi osoba po S G S P w tym samym czasie, no to oczywiście to, o czym wspominałem, te wszystkie osoby muszą ogarnąć w ten sam, w ten sam sposób, czyli muszą ogarnąć ten sprzęt. Tak, absolwenci po S G S P to będą osoby, które najszybciej prawdopodobnie będą pełniły funkcję dowódców, no na samym początku dowódców zastępu, więc one oprócz tego, o czym mówiłem wcześniej, będą też musieli ogarnąć między innymi takie coś jak, e, pisanie meldunków, czyli będą musieli poznawać te tajniki pisania meldunków, będą musieli się powolutku wdrażać ten system, system dowodzenia. Oczywiście to nie będzie tak, że na pierwszej służbie się taką osobę wrzuca na, na dowodzenie, na, na samochód pierwszowyjazdowy, ale z biegiem czasu będzie ona przymierzana do tego, żeby podczas tych zdarzeń kierować danym zastępem, więc ona oprócz poznawania sprzętu musi się też powoli wdrażać w ten system dowodzenia, podglądać, jak dowódcy zastępów piszą, piszą meldunki, tak żeby w jak najszybszym czasie to ogarnąć i żeby potem, potem jak najszybciej się wdrożyć i zacząć jeździć, jeździć już z przodu jako dowódca, ponieważ tak jak wspominałem, to są osoby, które najszybciej będą te stanowiska te stanowiska obejmowały. I, i to jest w sumie taka jedyna różnica, która jest w tych obowiązkach pomiędzy osobami po naborze z ulicy, po aspirantce i po S G S P. W tym odcinku to wszystko. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, coś Was nurtuje, coś jeszcze chcielibyście wiedzieć, to piszcie komentarze. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, a nie chcecie pisać tego w komentarzach, to śmiało piszcie mi maile, ja na te pytania, e, będę odpowiadał. Z mojej strony to wszystko. Jeżeli odcinek się podobał, dajcie łapkę w górę. Jeżeli content kanału się podoba, a jeszcze tego nie zrobiliście, to dajcie suba, bo jest to dla mnie motywacja, żeby robić więcej takiego materiału. Z mojej strony to wszystko. Dziękuję i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!